Dzień dobry, witam w odcinku wideokastu Prawny Briefing Kancelarii Sadkowski Wspólnicy. Dzisiejszy temat dotyczy procesu delegowania pracowników na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Przyjrzymy się dwóm sytuacjom. Jednej, w której pracodawca ma siedzibę w Unii Europejskiej i drugiej, kiedy podmiot jest spoza Unii. Ja się nazywam Karolina Wrona i jestem młodszą specjalistką do spraw prawa imigracyjnego, a ze mną jest Zuzanna Nowak, starsza specjalistka do spraw prawa imigracyjnego. Dzień dobry.
Dzień dobry, cieszę się, że możemy zacząć właśnie od tego tematu.
Zanim przejdziemy do szczegółów, wyjaśnijmy sobie najpierw podstawy. Powiedz, kogo w ogóle możemy nazywać pracownikiem delegowanym?
W rozumieniu unijnej dyrektywy dotyczącej delegowania, ustawy o pracownikach delegowanych oraz Polskiego Kodeksu Pracy, pracownikiem delegowanym może być tylko i wyłącznie osoba zatrudniona na podstawie stosunku pracy. Jest to ważne, ponieważ nie może być to osoba samozatrudniona czy zatrudniona na podstawie umowy cywilnoprawnej. Delegowanie ma charakter tymczasowy. Pracownik delegowany przez cały okres delegowania pozostaje w strukturach swojego zagranicznego pracodawcy pod jego zwierzchnictwem, a delegowanie ma służyć realizacji konkretnej usługi w Polsce.
No dobrze, w takim razie skoro to już mamy wyjaśnione, przejdźmy do szczegółów. I zacznijmy od pierwszego scenariusza, kiedy pracodawca z siedzibą w Unii Europejskiej deleguje pracownika spoza Unii do Polski. Jakie obowiązują tutaj zasady?
W takim przypadku procedura relokacji do Polski jest stosunkowo prosta. Zgodnie z polskimi przepisami, jeżeli pracownik jest legalnie zatrudniony w innym kraju Unii Europejskiej i to głównie tam wykonuje swoją pracę, a jedynie czasowo jest oddelegowany do Polski, pracodawca nie ma konieczności uzyskiwania dla niego zezwolenia na pracę. Ale są obowiązki. Pracodawca musi przede wszystkim najpóźniej w pierwszym dniu delegowania zgłosić ten fakt do Państwowej Inspekcji Pracy. Musi również wyznaczyć osobę kontaktową na terytorium Polski oraz przechowywać wszystkie dokumenty związane z pracownikiem delegowanym. Oprócz tego musi także pracownikowi delegowanemu zapewnić co najmniej minimalne warunki zatrudnienia. Dotyczy to zarówno wynagrodzenia minimalnego, jak i BHP czy urlopu wypoczynkowego.
A co z pobytem takiego pracownika?
To osobna kwestia. Legalność pracy i legalność pobytu cudzoziemców na terytorium Polski to dwa odrębne reżimy prawne. Co prawda dokument pobytowy wydany przez inne państwo Unii Europejskiej uprawnia cudzoziemca zarówno do przekroczenia polskiej granicy, jak i do pobytu na terytorium Polski. Natomiast ten pobyt nie może przekroczyć 90 dni w każdym okresie 180-dniowym.
Oznacza to, że przed upływem tego okresu, jeżeli cudzoziemiec ma być delegowany na okres dłuższy, konieczne będzie złożenie wniosku o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy dla pracownika delegowanego.
Jak długo może trwać okres takiego delegowania?
Co do zasady nie ma limitu, natomiast należy pamiętać o tym, że jedynie w okresie pierwszych 12 miesięcy delegowania pracodawca ma obowiązek zapewnić pracownikowi delegowanemu minimalny katalog uprawnień przysługujących polskiemu pracownikowi. Jeżeli natomiast ten okres delegowania ulegnie przedłużeniu i przekroczy 12 miesięcy, pracodawca delegujący ma obowiązek stosować już pełen katalog warunków zatrudnienia wynikający z polskiego prawa, a nie jedynie rdzeń minimalnych warunków zatrudnienia.
No dobrze, a jak wyglądają kwestie ubezpieczenia społecznego?
To też jest bardzo ciekawa kwestia. Kluczowe znaczenie ma ustalenie, któremu systemowi ubezpieczeń społecznych będzie podlegał pracownik delegowany w okresie swojego delegowania na terytorium Polski. Potwierdzenie przynależności do zagranicznego systemu ubezpieczeń społecznych stanowi formularz A1, który wydawany jest przez zagraniczne instytucje dotyczące ubezpieczeń społecznych.
No to skoro powiedzieliśmy już o ubezpieczeniu społecznym, to jak wygląda kwestia ubezpieczenia zdrowotnego?
Jeżeli chodzi o ubezpieczenie zdrowotne, to zazwyczaj składki są częścią systemu ubezpieczenia społecznego, dlatego też posiadanie ważnego A1 oznacza, że pracownik pozostaje objęty ubezpieczeniem zdrowotnym w okresie delegowania. Jednak aby móc korzystać w Polsce z opieki medycznej w ramach NFZ, konieczne jest uzyskanie przez takiego pracownika Europejskiej Karty Ubezpieczenia Zdrowotnego, czyli karty EKUZ.
Zuzanna, a jakie zasady obowiązują w zakresie opodatkowania dochodu?
Co do zasady, dochody z pracy najemnej są opodatkowane w państwie, w którym ta praca była faktycznie wykonywana, czyli w tym przypadku w Polsce. Chyba że są spełnione łącznie określone warunki zwalniające, w tym na przykład brak rezydencji podatkowej w Polsce. Każdy taki przypadek powinien być jednak indywidualnie analizowany.
No dobrze, a teraz drugi przypadek, czyli pracodawca spoza Unii Europejskiej deleguje swojego pracownika do Polski. Jak to wygląda?
Tu procedura jest zdecydowanie bardziej wymagająca. W takim przypadku zawsze konieczne jest uzyskanie zezwolenia na pracę w związku z delegowaniem pracownika przez podmiot zagraniczny na terytorium Polski. Dotychczas takie zezwolenie było nazywane zezwoleniem na pracę typu C.
No i oczywiście oprócz tego pracownik musi mieć legalną podstawę pobytu w Polsce i dopiero po uzyskaniu tych dwóch elementów, zezwolenia na pracę i podstawy pobytowej, taki pracownik może wykonywać pracę jako pracownik delegowany. Oczywiście istnieje również obowiązek zgłoszenia do Państwowej Inspekcji Pracy najpóźniej w dniu rozpoczęcia delegowania takiego pracownika. Należy również przechowywać dokumenty, wyznaczyć osobę kontaktową w Polsce i stosować minimalne warunki zatrudnienia.
Mamy też dodatkowy obowiązek, z którym nie spotkamy się w przypadku delegowania z innego państwa Unii Europejskiej, a mianowicie obowiązek przedłożenia kopii umowy zawartej z cudzoziemcem w języku polskim do organu, który wydał zezwolenie na pracę.
Ten obowiązek musimy spełnić jeszcze przed rozpoczęciem delegowania przez pracownika.
Czyli ta procedura jest znacznie dłuższa i bardziej formalna niż w przypadku pracodawcy z Unii Europejskiej.
Tak, wymaga wcześniejszego przygotowania, ponieważ samo postępowanie dotyczące uzyskania zezwolenia na pracę może potrwać kilka miesięcy, nie wspominając nawet o procesie wizowym, który na przykład w państwach azjatyckich również trwa bardzo długo. Ponadto nie mamy w tym przypadku takich ułatwień jak objęcie ubezpieczeniem zdrowotnych w ramach EKUZ. W takim przypadku pracownik delegowany musi posiadać prywatne ubezpieczenie zdrowotne.
A co w takim razie z dalszym pobytem takiego cudzoziemca w Polsce?
Tak jak w przypadku, który omawialiśmy poprzednio, pracownik delegowany musi najpóźniej w ostatnim dniu legalnego pobytu na terytorium Polski złożyć do wojewody wniosek o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy dla pracownika delegowanego przez pracodawcę zagranicznego na terytorium Polski.
Warto też nadmienić, że zezwolenie na pobyt czasowy będzie wydane na okres tylko i wyłącznie taki, który został wskazany w odpowiednio przygotowanym wcześniej liście delegującym i to samo będzie w przypadku zezwolenia na pracę.
Masz rację, do tego dodałabym jeszcze to, że cudzoziemiec musi posiadać ważne zezwolenie na pracę przez cały okres delegowania, mimo tego, że równolegle posiada zezwolenie na pobyt czasowy i pracę dla pracownika delegowanego.
A teraz zatrzymajmy się na chwilę i porównajmy te dwa scenariusze. Jakie są kluczowe różnice w obowiązkach zagranicznego pracodawcy, który deleguje pracownika do Polski?
Jeżeli pracodawca ma siedzibę w Unii Europejskiej, to jego obowiązki ograniczają się głównie do sfery administracyjnej i pracowniczej. Przede wszystkim musi on zgłosić fakt delegowania do Państwowej Inspekcji Pracy, wyznaczyć osobę kontaktową na terytorium Polski, przechowywać dokumentację związaną z delegowaniem, ale także zapewnić pracownikowi delegowanemu minimalne warunki pracy zgodne z polskimi przepisami. Ponadto, jeżeli chcemy, aby pracownik delegowany był objęty ubezpieczeniem społecznym w państwie, z którego jest delegowany, musimy uzyskać dla niego zaświadczenie A1. Oczywiście, jeżeli okres delegowania przekracza 90 dni, cudzoziemiec musi wystąpić z wnioskiem o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy dla pracownika delegowanego. W przypadku pracodawców spoza Unii Europejskiej katalog obowiązków jest jeszcze szerszy, bo do tych wymienionych dochodzi także konieczność uzyskania zezwolenia na pracę dla pracownika delegowanego oraz konieczność upewnienia się, że posiada on podstawę pobytu na terytorium Polski.
Czyli w obu tych przypadkach trzeba zadbać o formalności w Polsce, a przy pracodawcy spoza Unii Europejskiej dochodzi jeszcze procedura uzyskania zezwolenia na pracę.
Dokładnie tak, Karolina, i to jest ta praktyczna różnica. Dla pracodawców unijnych to raczej obowiązki kontrolne i porządkowe, a dla podmiotów spoza Unii Europejskiej dodatkowo postępowania administracyjne, które wymagają czasu i dokumentów.
Podsumujmy więc. Delegowanie pracownika spoza Unii Europejskiej do Polski znacznie różni się w zależności od tego, czy pracodawca ma swoją siedzibę w Unii, czy poza nią. Jeśli pracodawca ma siedzibę w Unii Europejskiej, procedura jest uproszczona i nie ma obowiązku uzyskiwania zezwolenia na pracę. Oczywiście są inne obowiązki, o których należy pamiętać. Jeżeli pracodawca natomiast ma siedzibę poza Unią Europejską, zawsze jest obowiązek uzyskiwania zezwolenia na pracę oraz polskiej podstawy pobytowej.
Od siebie dodam, że jeżeli macie Państwo jakiekolwiek pytania czy wątpliwości dotyczące delegowania pracowników na terytorium Polski, to zapraszamy do kontaktu z działem prawa imigracyjnego Kancelarii Sadkowski i Wspólnicy.
Dziękuję, Zuzanna, bardzo za rozmowę, a Państwu oczywiście dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego odcinka.
Również dziękuję i do zobaczenia.